Na moim kanale jedną z najbardziej udanych serii było trapowanie z Lyroxem. Wielu z was do dzisiaj liczyło na powrót tej serii, niestety to już się nie zdarzy. Przez pewną sytuację Lyrox został permanentnie zbanowany i jego przygoda z anarchią zakończyła się na dobre. Ale to, że Lyrox już nie trapuje, nie znaczy, że trapowanie znika z kanału. Ten odcinek to dopiero początek. Wracam z tą serią solo albo z nowym kolegą. Niestety nie będzie już to samo, ale liczę, że mimo wszystkiego seria i tak wam się spodoba.
Surprise, motherfucker.
A znasz to z TikToka takie co ty, co ty? Znasz czy nie?
Znam, znam.
Jak oni to mówią? Weź mi to powiedz, bo mnie tak śmieszy, jak ktoś to mówi. Nie wyzywaj mnie!
Nie! No nie, proszę!
No dawaj szybko, bo chcę grać. Że pato raper nie chce zostać supernianią. Czekają, ale robią to w kagańcu.
Dobra, okej, rozumiem. Po tym spoilerze wasze biurka mogły się trochę podnieść, ale pozwólcie, że na szybko powiem wam o konkursie, który jest w tym odcinku. Konkurs polega na tym, że robicie najlepszego edita z tej serii, a zwycięzca zgarnia potężnego, tajemniczego Mystery Boxa na anarchii. Zaufajcie mi, jest o co grać. Wszystkie szczegóły znajdziecie na Discordzie w opisie, więc koniecznie tam wbijajcie, żeby wasz edit na pewno się zaliczył. Pierwszy, od kogo zaczynamy, to od jakichś dwóch odklejeńców, co zmarnowali mi około godzinę życia.
Ej, dobra, wiecie o tym, że mam 6-7 tysięcy dolarów?
Co jest?
<laughs> Co jest?
Przysięgam wam, przysięgam.
O, ale
Sigma, Sigma.
Jo.
Ale jesteś crazy.
6-7. Patrzcie,
<laughs>
Musztarda.
patrzcie,
Jej, ale pompa, ja nie mogę.
Mango musztarda, 6-7.
<laughs> Ja nie mogę.
Mango, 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 6-7, automaty Giorgio 5.
Ale ci chłopcy to są tacy dowcipnisie.
A znacie to? Seti, seti! Co? Luźna gruba, gościu.
Po jakichś 30 minutach śmieszkowania chłopaki w końcu się tepnęli, ale w deksowych setach.
Dobra, podskakuj, dawaj. O, dobra, już jesteśmy.
Nie róbcie tak, bo nie będziemy zaraz z wami grać.
No. Ej, patrz, patrz, teraz wyjmę, patrz, patrz co mam, patrz co mam, patrz co mam.
Dajcie, budujemy
Poczekaj, zaraz ci pokażę, bo tu jest taki drogie teraz.
Weź, ty jesteś taki słaby, chłopie, zabijam cię.
Ej, nie, proszę nie. Nie, <laughs> takie debile. Ale jesteś crazy, proszę tylko nie bij. A, mama, a, nie, przepraszam.
Jeszcze nie patrz.
Jesteś taka piękna. Dobra, TPA. Jak ty masz? A poczekaj, ja strzałkę w górę.
X4 72.
O, tepłem. Tepłem, tepłem, tepłem. Właśnie teraz tepłem.
Dobra, to budujemy pułapkę.
No.
No to tu jest miejsce na trapa.
To właśnie kupcie obsydian, bo ja nie mam.
O, dzięki.
To trzeba wykopać. Macie kilo?
O, dobra, ja widziałem tam ścianę obsa.
Budujemy.
Dobra, chodź kopiemy obsa, chodź kopiemy obsa.
Dobra.
Ogarnij się, to jest moje pieniądze.
Dobra, idziemy kopiemy.
Pieniądze idą tam. Gdzie ja, palę go lato. Szybkie samochody, omijam dziury.
Dobra, kopię obsa. Kop,
Ty też giniesz.
O, o.
dawaj jeszcze.
Ej! No szczerze.
Dawaj bij go, dawaj bij go. Dawaj, bijemy, bijemy. A nie, nie, go nie, go nie. Sam giniesz, sam giniesz.
Cicho, cicho.
To te... Nie, uciekam, uciekam.
SpongeBob?
Giniesz, chłopie. Zabijam cię.
Jeszcze na kraboburgery SpongeBob?
Bijemy ich, bijemy ich.
Robię sobie.
Dawaj, bijemy ich, bijemy.
Wielki chuj ci w dupę.
Z nimi nie ma sensu grać, to są oszuści.
No dobra, dobra, dam ci, dam ci. Przepraszam, no nie, no proszę.
Co chcesz mi dać, głupku?
Dam ci dupy. Dam ci dupy za talerz zupy.
Dam ci wszystko.
Nie, nie chcę z tobą grać, jesteś za głupi.
Suko pał, pał, suko, suko.
Dobra.
Ja nie gram z takimi
Ej, chłopaki.
Bał, ciki, bał, bał.
debilami.
Japa, kurwa.
Ej, a gdzie?
No widać, że kurwa dwie lewe ręce.
No chłopie. Dobra, jakbyśmy mieli te.
Ja on mnie jeszcze nie zabił, ja dosłownie nic nie mam. Dosłownie nic.
Ej, kurwa, ej,
Jakbyś był dobry, to byś miał itemy, debilu głupi. Ja jesteś taki słaby, że jest
No ja pierdolę, wysłać ci kurwa screena, jak mam 2 miliony punktów.
głupi. No ale ty możesz mi wysłać screena, też ci mogę wysłać screena. I co, powiem ci,
ale
No bo
że mam
śmieciu
kurwa...
Excalibur, powiem ci, że mam Excalibur i EQ warte 10 milionów i co, uwierzysz mi?
masz,
No jak wyślesz screena, to ci uwierzę.
Spoko, zaraz ci wyślę, jak cię zabiję. Pedancie.
No to...
śmieciu masz 60 tysięcy i Elkę, i kurwa, nie wiem, może z 50 koła. Kurwa, ja ten,
To jest jeden skibidi?
mój kostium jest.
Dobra, dobra.
Pedancie, zaraz wam wyślę screena mojego EQ.
Jeszcze szybka sprawa, w opisie macie Discorda, gdzie możecie ogarnąć sobie miniaturki takie jak moje. Jeśli chcesz się flexować na YouTubie albo potrzebujesz baneru, loga czy montażu shortsów, to idealnie trafiłeś.
Kur, ale mam miniaturkę.
Niskie ceny, szybka realizacja i ogarnięci ludzie. Serio polecam, link w opisie. Chłopaki lekko się spłakali i postanowili zniszczyć nam bazę, ale my szybko ją naprawiliśmy i lecimy z kolejną ofiarą.
Ej, ogólnie nie wiem, czy ty wiesz, no ale ja mam elytrę.
No. Serio?
Nie, na niby.
A chcesz sojusz?
No chcę sojusz, no przecież to cię o to pisałem chyba, nie?
Dobra, to możemy ten. To masz jakąś bazę?
Ale ja nie dodaję tam nowych ludzi, bo mnie oszukujecie wszyscy.
Nie, ja ci nie szukam, ja
A czemu ty tak udajesz głos?
chcę sojusz. Dam ci ten.
Po co? Czemu ty udajesz głos?
Nie, nie udaję.
No przecież słychać, że udajesz.
Nie, ja mam taki, wiesz?
Dobra, ja mam pomysł. Czekaj, stój, mam pomysł. Ja idę na homa i ty się do mnie tepnij. Ja ci dam streama, dobra?
No, jaki?
To idę na homa i ci dam streama i ty się do mnie tepnij. Ja mam tutaj taką bazę wielką. Widzisz?
Dobra, Stefan.
Jak coś, to tu nigdzie nie ma trapów, możesz sobie sprawdzić.
Dobra.
Tepnąłem cię. Wyłączam streama, żeby nie mieć lagów, bo mam 30 FPS.
Okej.
Jesteś?
No, jestem. Siema.
Jak ci się podoba moja baza?
No to jest twoja baza?
No.
A pokażesz elytrę? Pokażesz elytrę?
Czekaj, zaraz ci pokażę. Tylko ja muszę coś kupić, bo ten. Poczekaj chwilę. Kurde, nie mam w ogóle refili. Czekaj, muszę kupić refile. Dobra, już mam. Ale po co mam ci pokazywać elytrę?
No, ja chcę zobaczyć, wiesz?
Po co?
No ten. Sojusz, to jest zaufanie.
A ty mi pokaż też coś, że coś masz, a nie, że tylko ja mam ci pokazywać.
Patrz, mam takie spodnie. O tako, wiesz?
A ja mam elytrę. Po co ty mnie bijesz?
Nie, wiesz, sojusz.
Ale po co ty mnie bijesz, co? Ci raz Nemosa zrobi i się skończy.
Sojusz. Tak.
Dobra, no nie bij mnie!
Oddajesz. Oddajesz elytrę.
Nie bij mnie!
Free elytrę.
Po co ty mnie bijesz, debilu? Nie mam fajerwerek!
Nie no, wiesz, ten. Sojusz. Ej, stój, stój, stój. I dam ci perłę, wiesz? Dam ci perłę.
No co ty robisz? Czemu ty mnie bijesz, debilu głupi?
Nie, ja ten. To mój brat, wiesz? To mój brat.
No przestań mnie bić, naprawdę, to jest nieśmieszne.
Ale to mój brat, wiesz?
Dobra, wiesz co ja ci powiem? Ja ci powiem, że lecisz stąd. Gnojku. Ty gnojku. To już się przestraszyłeś?
Daję serce.
Przestraszyłeś się już?
Rzucielkę, rzucielkę, rzucielkę.
No na pewno ci rzucę, już ci rzucę, ty głupcze. Jesteś taki słaby gościu. Ja cię zamkniętymi oczami mogę przekopać. Dobra. Nie, wiesz co, ja ci po prostu robię Nemosa i to jest koniec zabawy. To jest koniec zabawy, bo ja nie widzę sensu w graniu z tobą, jak ty jesteś taki głupi.
Nie myślę osób.
To stój, to poczekaj, ja ci pokażę, że umiem, patrz.
O, dawaj, no.
Ale nie bij mnie, dobra?
No dobra. Zobaczymy.
Rzucę ci elkę, ale musisz pokazać... Dobra, to...
Dobra.
Patrz, jak No kurde, jak to się robi? Tako podbijasz?
<laughs> Tak noob.
O, widzisz tako? I teraz tu rozkopujesz, tu rozkopujesz?
Nie, co? Ej, kurwa. Ej, nie. Sojusz.
No, jak tam kolego?
Nie, sfelu. Kurwa. Oddawaj ty.
Tym ziomeczkiem poszło mega łatwo i szybko. No i z kolejnym myślę, że podobnie. I właśnie przechodzimy do niego.
Nie, to co? Chcesz co? Jakiś coś?
No ja szukam właśnie sojuszowych gości, żeby mieć z nimi sojusza.
Dobra, to możemy, bo ja też w sumie tak szukam trochę ziomków.
Aha, a ile grasz już na anarchii?
No ja mam przegrane 4 dni na anarchii.
To tak jak ja mam 4 dni i 18 godzin.
Więc coś tam. No to super, widzisz?
A mogę ci pokazać coś ode mnie, co ja mam w Enderchestie?
Dobra. No dobra, no niby ta.
Dobra.
Patrz na to.
O kurde. Skąd ty to masz? Jak się dorobiłeś?
No, ja po prostu jestem bardzo dobry i ja zabijam ludzi.
Jaki? No, a najlepszy, co dropnąłeś najlepszego?
Totem ułaskawienia zabijam.
O kurde.
A ty? Co masz najlepszego?
No ja dropnąłem, no najlepszego, no to ja bardziej w kaskę idę i mamy 400 koła.
Aha. Ja mam 100, 168 tysięcy, kropka 67.
470 dokładnie.
<laughs>
67, 6, 7.
Wiesz, o co chodzi? 6-7, 6-7.
Wiem, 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 wiem.
Czekaj chwilę. A ty ogólnie jak masz na imię?
No ja mam na imię Dawid.
To siema Dawid.
A ty jak masz na imię?
A ja nie wiem, czy ja mogę mówić, bo ogólnie kiedyś powiedziałem, jak mam na imię i znaleźli mnie na Facebooku. To mam powiedzieć, czy nie?
Stalkerzy. No mogę powiedzieć, jak chcesz.
No ale nie wiem, ja się boję trochę, wiesz?
Nie ma się czego bać.
A ile masz lat?
No ja mam 15 prawie.
Aha, 15. No to ja jestem prawie, prawie jak ty, tylko że trochę młodszy.
No. A, rozumiem, rozumiem.
Dobra, ja ci powiem, jak się nazywam, ale nikomu nie mów i nie szukaj mnie na Facebooku, dobra?
Okej, dobra, dobra.
No i ja nie wiem, ja się boję ci powiedzieć.
Powiedz.
Obiecujesz, że nie powiesz?
Obiecuję, że nie powiem.
A komu nie powiesz?
No nie powiem nikomu i nie będę cię szukał na Facebooku.
A, no dobra. No to jak tak, no to okej.
O. To jak masz imię?
No to... A nie, nieważne, co cię tam wchodzi?
Aha, taki jesteś?
Nie, no dobra, ja się nazywam Oskar.
No właśnie. Oskar, Oskar, Oskar.
Nie no, kłamałem, jestem Mateusz.
Mateusz?
Tak, Mateusz. Dobra, widzi...
Mateusz Grzałka?
Nie, Mateusz... Nie powiem ci nazwiska, bo mnie oszukasz.
Dobra.
Dobra, no to ja po prostu mam tutaj taki zamek i tutaj mam piwnicę, tylko tutaj nie możesz wchodzić, bo tam są małe dzieci.
Rozumiem. Aha, okej, rozumiem, wszystko jasne. Szefie.
Tutaj jest ogólnie...
Dobra, to tepam się. Ale czekaj, pokaż, pokaż jeszcze, nie tepaj.
A, nie, tepaj, tepnę cię. Czekaj.
Dobra, no to tepam.
TP, accept. Jak ty się nazywasz? Come back.
Tome back, no.
Tepnąłem.
A nie to! A to, chyba to. Ta, to, no. Dobra, głupi jestem.
Ja wyłączę już streama, żeby nie mieć lagu, bo ja mam lagi, okej?
Mhm, dobra, rozumiem. Tu nie mam trapa?
Ja... Jakiego trapa?
Nie wiem. Nie ufam ludziom za bardzo.
Czemu nie?
Co tu masz? A nie wiem, jakoś tak.
A ogólnie jak ci się podoba mój dom?
No fajny, fajny jest, tylko szkoda, jakby był zgrifowany.
No bo tak lekko mi go zgrifowali, ale ja go szybko odbudowywałem. Ej, dobra, chodź, ja ci coś tu pokażę, szybko.
No, różnie rozumiem.
Wiesz, że jakbyś rozkopał tego klocka, to znajdziesz hipopotama.
Gdzie?
Żartowałem, nie ma tu trapa.
Aha.
Ja nie trapuję, nie no. Możemy być serio fajnymi kolegami, tylko że ty po prostu musisz być miły dla mnie.
Dobra.
No i w sumie tu jest taka dżungla. Tutaj nie wiem, co tu jest. Tu jest w sumie nic nie ma ciekawego.
Jakiś poddomki, coś.
Patrz, nie, nie, tutaj nie. Tu patrz, na przykład jest jeszcze takie miejsce jak ten. Wodospad Świętej Marleny.
O. A to nie jest grif po graczach po prostu?
Widzisz ten wodospad? Nie, to jest wodospad, tylko ty o tym nie wiesz.
A, ale to czemu mnie kłamiesz? Przecież jest jakiś losowy wodospad.
No chłopie, nie wiem, jak ty nie widzisz, przecież tu od razu widać, że tu jest, patrz. Jak tutaj popatrzysz się, to widać, że to jest Świętej Marleny, Bożeny, Heleny wodospad.
Przecież to są randomowe klocki.
To jest Skibidi wodospad, i ty tego nie widzisz. Dobra, nieważne, no po prostu może ty nie jesteś taki mądry, żeby to zobaczyć.
Dobra, dobra. Okej. A, czyli nie tak niemiło sobie nie mówić.
Robimy... Żartuję przecież sobie.
No co ty pilu, ty.
Nie wyzywaj mnie.
Ty mnie nie wyzywaj, bo ty mówisz, że jestem za głupi, żeby to zrozumieć.
Dobra, chłopie, ogarnij się.
Dobra, zaraz pójdę na spawna i nie będziesz miał sojuszników.
A robimy jakiś wspólny klan, czy nie chcesz? Albo nie, potem, ja na razie nie robię z tobą klanu.
Albo to, dobra.
Czekaj, stój, bo ja muszę sobie shulkera sprawdzić.
Co?
Stój, poczekaj.
Dobra. Co ty masz? To jest... Nie! No nie, proszę! Błagam, nie, proszę! Nie zabijaj! No nie! Nie bij! No nie bij, proszę! Nie, błagam! No czemu? Boże święty!
Kolejny ziomuś leży na glebie, więc przechodzimy do ziomka, którego strapowałem, robiąc koncert maty.
2040 MAT na prezydenta, skurwysynu. Jak to policeman przeszukuje mnie.
Chwila, chwila, troszkę za bardzo się rozpędziłem. Kontynuacja tego będzie w następnym odcinku.